Dom Technika w Gdańsku jest siedzibą Naczelnej Organizacji Technicznej na Pomorzu. Usytuowany w centrum Starego Miasta Gdańska na potrzeby spotkań przedstawicieli nauki i techniki na szczeblu regionalnym, ogólnopolskim i międzynarodowym. Dom Technika jest także miejscem wielu popularnych konferencji, wystaw, odczytów oraz imprez o charakterze naukowym i technicznym. Położony w sąsiedztwie dworca kolejowego, który jest także centralnym węzłem dla wszystkich środków komunikacji w Śródmieściu. W okolicach Domu Technika znajdują się dwa najbardziej popularne hotele w Gdańsku: Mercury i Scandic oraz cztery centra handlowe, między innymi Madison i zabytkowa hala targowa oraz wiele popularnych restauracji z kuchniami z różnych stron świata, a także multikino Krewetka. Dom Technika, wybudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, jest przykładem architektury modernistycznej, a także reprezentacją wielofunkcyjnego obiektu o charakterze kulturalno-szkoleniowym. Kondygnacje budynku związane są otwartym, wieloprzestrzennym holem z jednokierunkowymi schodami prowadzącymi przez wszystkie poziomy. Każde piętro zostało zaprojektowane, aby wykorzystać ich ściany i powierzchnię podłóg do potrzeb wystaw i prezentacji. Dom Technika jest dobrym przykładem współpracy architekta i plastyka, co wyrażone jest w zastosowaniu surowego tworzywa ceramicznego, drewna i szkła. Zespół konferencyjno-widowiskowy to amfiteatralna, wielofunkcyjna sala na pięćset miejsc ze sceną i z zapleczem technicznym oraz mniejsze sale konferencyjno-szkoleniowe. Amfiteatr Domu Technika służy do zebrań, konferencji, koncertów, widowisk artystycznych i naukowo-technicznych, odczytów, prezentacji firmowych, sympozjów i warsztatów szkoleniowych. Obecnie amfiteatr został wyremontowany i unowocześniony dla potrzeb konferencji o wysokim charakterze multimedialnym. Scena sali została wyposażona w najnowocześniejsze oświetlenie teatralne sterowane przez operatora na żywo lub programem komputerowym i w efektywne, nowoczesne rozwiązania dźwiękowe.
W czasie wydarzeń konferencyjno-szkoleniowych nowe oświetlenie sufitowe umożliwia publiczności robienie notatek bez wpływu na sceniczne wydarzenia multimedialne. Zaplecze techniczne pozwala prowadzącym na chwilę odpoczynku, a artystom na przygotowanie i poprawienie makijażu. Dom Technika oferuje także mniejsze sale szkoleniowe na wykłady, warsztaty, szkolenia i mniejsze konferencje na dwadzieścia do sześćdziesięciu osób oraz salę odczytową na sto do stu pięćdziesięciu osób. Wszystkie są wyposażone w projektory, ekrany, nagłośnienie i tablice dla wykładowców. Całość wieńczy dział klubowo-wypoczynkowy z zapleczem cateringowym położony centralnie na pierwszym piętrze. Modernistyczny styl budynku Domu Technika wiąże kontrastujący w okolicy zespół nowo projektowanej zabudowy z formami zabytkowego otoczenia. Dom Technika położony jest w samym sercu Starówki Gdańskiej. Najsłynniejsze zabytki architektury Gdańska to zespół kamieniczek przy ulicy Długiej, zwanej też Drogą Królewską, ratusz głównomiejski przylegający do Długiego Targu, przy którym znajduje się dwór Artusa, dawna siedziba wizytujących Gdańsk królów polskich. Innym akcentem Długiego Targu jest fontanna ze statuą Neptuna, a także Brama Zielona, wiodąca do zabytkowego nadbrzeża gdańskiego na kanale Motława. Dzisiaj nadbrzeże to jest zdominowane przez turystów. W przeszłości było pierwszym portem miasta Gdańska. W centrum Starego Portu, na wschodnim wybrzeżu, znajduje się przystań jachtowa i odbudowane zabytkowe spichlerze portu, Filharmonia Bałtycka i Sołdek, pierwszy statek zbudowany w Stoczni Gdańskiej po drugiej wojnie światowej. Dzisiaj używany jako muzeum. Gdańsk z lotu ptaka można podziwiać z wieży Ratusza Miejskiego lub z samolotów lądujących na nowo rozbudowanym międzynarodowym lotnisku w Rębiechowie, oddalonym tylko czternaście kilometrów od centrum Gdańska. Dom Technika jest idealnym miejscem dla Waszych przyszłych konferencji, seminariów, odczytów, sesji szkoleniowych, wystaw, prezentacji firmowych oraz przedstawień teatralnych i kabaretowych.